Szczęść Boże! Dzisiaj w Ewangelii uczniowie są przestraszeni. Nie wiedzą, co będzie w przyszłości. Jezus mówi do nich z miłością, aby nie bali się i pokazuje im, jak mają czynić. Mówi, że On jest drogą i prawdą i życiem. My dzisiaj też mamy wiele strachu, co będzie z nami w przyszłości. Mamy wiele pytań, na które szukamy odpowiedzi. Czasami boimy się, ale przychodzi do nas Jezus w Słowie Bożym i mówi: niech nie trwoży się serce wasze. Bóg chce dla nas dobra, dlatego musimy Mu zaufać i słuchać Jego słów.